W sezonie szesnastym powróci naprawdę wielu antagonistów i jednym z nich będzie Harumi. Ale jak, kurde? No i właśnie dzisiaj się nad tym zastanowimy i przedstawię wam po prostu kilka różnych teorii. Zanim jednak zaczniemy, to zachęcam was do subskrypcji, bo to po prostu was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. No i dalej ponad siedemdziesiąt procent osób, które ogląda moje filmy, mnie nie subskrybuje, to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Wbijamy pod tym filmem pięćset w górę, no i już możemy zaczynać. Więc dobra, właśnie dla mnie sam powrót Harumi był całkiem dziwny od samego początku, bo jednak wiemy, że ona nie żyje. No chyba że jakimś cudem przeżyła, no i właśnie to jest ta pierwsza teoria. Bardziej może nie to, że przeżyła, tylko że ktoś ją jakimś cudem uratował. Wiecie, że jak spadła z tego budynku, to kilka scen później, jak już jej nie widzimy, ktoś tam do niej podbiegł, wziął ją i jakoś ją uratował po prostu przed śmiercią. W Ninjago widzieliśmy coś takiego wiele razy, na przykład Samukai użył herbaty na doktorze Julienie, no i przez to on przeżył na jakiś tam krótszy okres, no i później jednak i tak umarł, ale mniejsza o to. Dla mnie właśnie pierwszą opcją jest to, że ktoś ją uratował, możliwe, że nawet sam Mroczny Władca, chociaż no wątpię. Druga teoria, jaką mam, to taka, że Harumi, którą będziemy mieli w sezonie szesnastym, to Harumi z Prime Empire. Oczywiście pod koniec dwunastego sezonu widzieliśmy, jak wszyscy z tego wychodzą Prime Empire, wszyscy, którzy chcieli wyjść, a możliwe, że Harumi również chciała wyjść, bo wiecie, nie pokonała Lloyda w końcu, a wszyscy się odrodzili, więc może chciałaby zemstę po prostu wykonać na nim i go teraz pokonać, akurat tylko w prawdziwym życiu już. I to wydaje mi się prawdopodobne, że to będzie po prostu to Harumi z Prime Empire. No i ostatnia teoria, którą widziałem, samej nie wymyśliłem akurat, to moim zdaniem dość ciekawa teoria, chociaż mało prawdopodobna, ale no czemu by nie w sumie. Więc trzecia teoria brzmi tak, że Harumi z sezonu szesnastego to tak naprawdę będzie Camille. Camille to oczywiście mistrzyni przemiany z czwartego sezonu i w sezonie dziewiątym jej nie widzieliśmy, a niektórych mistrzów żywiołów widzieliśmy, jak powrócili. No i Carlo wspomniał o tym, że ona obecnie jest po prostu złoczyńcą, stała się zła i tam pewnie sobie okrada jakieś banki, sklepy i tak dalej. Więc możliwe, że właśnie powróci ona w sezonie szesnastym jako Harumi i będzie się podawać za Harumi właśnie, żeby wejść w te szeregi tych innych antagonistów, bo wiecie, jako tam jakaś Camille by raczej tam się nie dostała po prostu, a no a Camille jako już taka Harumi, która jednak jest znana chyba wśród innych wrogów Ninjago, bo jednak wiecie, skrzesiła ona Garmadona tak naprawdę, no i zabiła po prostu bardzo dużo ludzi. No ona raczej nie, ale wiecie, przez jej akcję zginęło dużo ludzi. Dobra, nieważne. Więc wydaje mi się, że teoria jest naprawdę fajna, chociaż mało prawdopodobna, bo to jest Lego Ninjago, widzowie, a nie Marvel Cinematic Universe, więc wątpię, że takie coś się wydarzy.
Ale to byłoby na pewno bardzo interesujące, po prostu nie spodziewałbym się tego. Wiecie, jakby podoba mi się ta teoria, ale wydaje mi się, że ona jest niemożliwa w ogóle. No ale czemu nie? Ja, ja bym się nie obraził. No i dobra, tak to wygląda. Według mnie są to trzy prawdopodobne opcje tego, jak powróci Harumi. Niestety chyba ta pierwsza jest najbardziej prawdopodobna, że jakimś cudem ona przeżyła i ktoś ją uratował przed śmiercią, na przykład Overlord, jak już mówiłem. No ale wy napiszcie koniecznie w komentarzu, jakie są wasze pomysły na to, że jak może po prostu Harumi powrócić do Ninjago. Ale wiecie, tak sensownie. A jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu Harumi, a przypnę wam oczywiście serduszko. Jeszcze raz zachęcam was do subskrypcji, do zostawienia łapki w górę, jeśli film wam się spodobał. No i co? Nie ma co przedłużać. Znowu, jeśli mój głos jest trochę inny, dziwny, coś wam tutaj nie pasowało, no to dlatego, że jestem chory i sam się też jakoś dziwnie słyszę, więc no, dlatego. No ale dobra, ja się będę już z wami żegnał. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!